Cześć! Co się kręci dziś w internecie? Nazywam się Grzegorz Tuński, dla znajomych Grzylek, i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonuję Baltic Baitfish Pink. Teraz niech wjedzie intro i zaczynamy. Jestem z powrotem. Do wykonania tej muchy potrzebuję haczyk. Ja wykonam to na haczyku Partridge'a Saltwater Shrimp o rozmiarze cztery, bo uwielbiam te haki. Oczywiście można na prostym. Wykorzystam do tego nić różową o rozmiarze osiem na zero. Oczywiście przymocowujemy naszą nić wokół trzonka aż do wysokości grotu. Ok, odcinam nadmiar nici. Potrzebuję craft fur. Nie wiem, jak to się ze mną dzieje, że ja to tak wymawiam. Craft fur. A ja cały czas craft fur. I teraz tak, te dłuższe yy, łapię, te krótkie i odkładam, o dziwo. I odkładam. Jeszcze taki jeden pęczek. Ucinam. Łapię te dłuższe, te krótsze na drugi, na drugi pęczek. Jeszcze raz sprawdzam. Ok. Jak ja to położyłem? Tak, dobrze. Jeszcze jeden pęczek. Już jak będę wycinał, to, to wszystko naraz. To na osobną kubkę. To na osobną. Ok, a to, a to tutaj leży. Dobra. Będę budował mój ogonek. Łapię te pozostałości. Te krótsze całkiem wyczesuję. Odmierzam taką odległość. Przymocowuję standardowo w dwa palce moją część. Tu już mam wyciętego bucktaila e, różowego. E, nie będę w stakerze go równał, bo jest za późno. E, dzieci, dzieci śpią, ale wiecie, jak to się robi, jak się sierść równa. Nie musi to być tak idealnie równo. Podbudowę do ogonka mocuję tego bucktaila.
I drugi mój pęczek z podbudowy, te krótsze, te krótsze do kosza. Sprawdzam tutaj odległość. Tak samo łapię, mocuję luźno, ładnie, ładnie obrócę, żeby się zakryło. Ten bucktail ja daję ciemniejszy, bo on ładnie będzie w wodzie prześwitywał. Jedziemy na trocie morskie nad morze, także muszę dorobić to, co jest skuteczne. Uciekam tutaj nie do końca, bo będziemy tutaj mocować jeszcze te dłuższe włosy naszego kraftfuru. Ok, uciekam do początku. Teraz potrzebuję dubbing, Spirit River Lightning, e, dubbing. To jest bodajże shri-, Flat Shrimp i, i Neon Pink. Tak sobie wymieszam troszeczkę. Przymocuję lekko, zrobię jeden obrót, żeby mi się na początku nie rotował, żebym mógł spokojnie go na, na nić wykręcić. I buduję, i buduję mój tułowik z dubbingu. Można użyć jakiegokolwiek szenila, ale to jest mój ulubiony dubbing, a w szczególności do, do krewetek. I jeszcze jeden taki pęczek i kręcimy do tego miejsca. I tułowik jest gotowy. Dubbing odstawiam. Teraz będę robił podbudowę, żeby, żeby tułów był w wodzie szerszy, a materiału było mniej. Mam kolejny pęczek bucktaila. Tu się wcale nie starałem, e, wyrównać. Postarajmy się go włożyć w miarę równo, tak żeby dookoła owinąć dwa luźne zwoje i teraz go ładnie obkręcić, żeby, żeby z każdej strony, z każdej strony go troszeczkę było. Ok.
Obcinam bucktaila do kosza. Zabezpieczam nicią. Teraz wracam do początku, żeby się troszeczkę nastroszył. No i biorę moje dłuższe. Tu wyczesuję jeszcze nadmiar. Igła. Igła dzielę na pół. Odkładam tą połówkę. Tą mam. Odmierzam długość. Tu powinienem mocować taki ładny. Przekładam w tą, obracam o sto osiemdziesiąt stopni moje madło. Łapię, przygotowałem sobie do mniejszych much i nie przesunąłem szczęk, ale mocuję mój craft fur. Odcinam nadmiar i do kosza. Wracam o te sto osiemdziesiąt stopni. Tym się na razie nie przejmujemy. Łapię, równam, odmierzam jeszcze troszeczkę. Ok. Jest równo. Jest. Dwa palce. Mocuję. Nic mi się nie przesunęło. Chyba nie. Mocuję mocno. Podnoszę. Obcinam nadmiar. Do kosza. Zabezpieczam. Wydłużam troszeczkę nić, żeby jechać teraz dłużej, żeby sobie nie zaczepiać. Sprawdzam, ile jeszcze mam. Mogę jeszcze z półtora milimetra pojechać do przodu. Ok, jeszcze raz sprawdzę. Jeszcze kawałeczek. Dobra, jestem. Teraz biorę moje skomplikowane narzędzia. Słomka. Raz zawsze się trochę przeplączę. Z nicią trzeba nić przesunąć. Ok. Jeszcze raz.
I jeszcze raz jest. Jestem teraz parę obrocików tutaj. Robię dłużej, już sięgam po mój finiszerek. Robię węzełek końcowy. Zaciągam. Finiszerek nie będzie już potrzebny. Obcinam. Ok. Zakładam moją przeciętą słomkę i cienki pierścionek tutaj. Sięgam po klej. Oczka. Oczka luminescencyjne o średnicy chyba cztery milimetry. Tak. Mój specjalny patent jest tutaj. Kuleczka plasteliny. Ściągam jedno oczko. Łapię w palce, bo małe. Przyklejam do mojej plastelinki. Mam przyklejone. Nakładam kropelkę kleju. Jest ładna kropelka kleju. Moja latarka jeszcze jest potrzebna tutaj blisko. dziewięćdziesiąt stopni. Ładnie przykładam moje oczko. Jest ładnie przy, przyłożone. Sprawdzam. Ładnie mi się plastelinka zsunęła z mojego oczka. Już tu poprawiam kuleczkę do drugiego. Przyświecę, żeby jeszcze złapało. Ok. Drugie oko. Tak jak we wcześniejszych streamerkach i tak dalej. Mówię, zakładam te cienkie pierścionki, robię partię much i dopiero później na samym końcu zabieram się za klejenie. Dobra. No. Jedna kropelka na razie, bo i tak będziemy budować jeszcze główkę. Na razie tak, żeby odmierzyć sobie dobrze. dziewięćdziesiąt stopni.
W tym miejscu sprawdzę troszeczkę do przodu. Już mi się zsunęło, ale to chodzi o to, żeby docisnąć. Ok. Klej związał. Oczka prawie równe, jeszcze tam delikatną korektę. Delikatną. Dobra. No i budujemy, budujemy nasz, naszą główkę igłą. Na razie tak delikatnie. Świecę moim laserkiem. Tu mi jakiś włosek wszedł. Nie. Nie wiem, cholera, przez te okulary. Człowiek ślepy, mało widzi. Nie wiem, może z tej odległości. Może muszę mieć większe? Buduję na razie tu włoski, żeby mi nie odstawały. Ok, świecę. Teraz dlatego dwa pierścionki. Tego mogę ściągnąć, bo jest przecięty. A tego wycofam, żeby tu się nast-, nastroszyło troszeczkę. I teraz oko jedno, oko drugie, żeby nie odpadło. Nadmiar wokół oka, wokół oka. Tutaj mi jakiś włosek kręcę, żeby się lakier rozłożył. Przyłapuję. Ładnie świecę, ładnie świecę. Ściągnę ten pierścionek.
Zamocuję muchę i mamy bardzo ładnego Baltic Baitfisha. Oczywiście gramy w różowe. Mucha gotowa. Jeżeli podobało Wam się wykonanie mojej muchy na trocie morskie, dajcie lajka pod filmem, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Moi przyjaciele, wy wiecie co. Dzięki Wam wszystko, za wszystko dzięki. Do zobaczenia. Cześć.